Dawno, dawno temu żył potężny władca o imieniu Karpat. Miał on czterech synów. Tatra, Pienia, Beskida i Suda. Beskid był prawdziwym szczęściarzem. Ożenił się z przepiękną Boraną, która urodziła mu troje wspaniałych dzieci. Dwie dorodne córki, Czarnochę i Białkę i mężnego syna Lana. Góra, na której Borana wychowała swe dzieci, nazwana została jej imieniem.
Po wielu latach ludzie przekręcili nazwę Góry Borany na Baranią Górę. Tak zostało do dziś.
Po śmierci matki rozżalone dziewczęta rozbiegły się i każda samotnie pokonała drogę do podnóża góry Borany. Tam poprzysięgły sobie, że już nigdy się nie rozstaną i w dalszą drogę ruszyły razem.
W wędrówce przeszkodził im Czantor, który zakochał się w nich i postanowił nie puścić w dalszą drogę. Widząc to, Matka Ziemia rozkazała mu wypuścić Czarnochę i Białkę. Jednak tego nie zrobił. Wspólnie z dziewczynkami postanowili, że najpierw wypuszczą jedną falę, żeby zobaczyć, czy droga jest bezpieczna. Fala jednak zachwyciła się pięknem krainy, przez którą płynęła i trafiła aż do morza.
Czarnocha i Białka nie doczekały się powrotu swojej wysłanniczki. Więc na wszelki wypadek wysłały jedną falę, drugą falę.
Ta oczywiście też nie wróciła. Wysłały trzecią, czwartą, piątą i tak wypuszczają je do dziś. Górale powiadają, że kiedyś wyszła pierwsza fala, wyszła druga, wyszła trzecia. Z czasem słowo wyszła zamieniło się w słowo Wisła i to właśnie miano przylgnęło do naszej największej rzeki. Co tu się dzieje, no? Jakieś zwierzęta odeszły do podobóz, czy co? O, o. Dobry, dobry, dobry. Dzień dobry. Nazywam się Przemek. Przemek Skoczek. I opowiem wam o najdłuższej rzece w Polsce. Pokażę obyczaje, historię, wojny, no i codzienne życie ludzi rzeki. Pierwsza wzmianka o Wiśle pochodzi z czasów Cesarstwa Rzymskiego, kiedy rzeka należała do tak zwanego bursztynowego szlaku. Właściwie przez całe stulecia Wisła była przede wszystkim szlakiem handlowym. Wzdłuż jej brzegów powstawała masa miast, które stopniowo przeradzały się w znaczące ośrodki gospodarcze i kulturalne. Dzisiaj Wisła płynie przez najważniejsze No i najpiękniejsze miasta w Polsce. Zaczyna się w Beskidzie Śląskim i płynie przez cały, cały kraj, aż do morza. A, najciekawsze zostawiłem na koniec, słuchajcie. Wisła prawie na całej długości płynie naturalnym korytem wyrzeźbionym przez wodę. To jest ewenement w skali europejskiej. To jest jedyna w pełni nieuregulowana rzeka w Europie. Przejdziemy całą jej długość. Od gór aż do morza. No. Uuu, rany boskie, ale wysoko. Wiecie, że to jest już druga wieża, którą tutaj postawili? Pierwsza, drewniana, runęła ze starości jakieś kilkanaście lat temu. No ja mam cichą nadzieję, że ta jeszcze trochę wytrzyma, przynajmniej dopóki nie zejdę na dół. Poczekajcie, obudzę moich gamoni. Wstawać, lenie! No ile mam spać? Zwijamy obóz i lecimy na dół! No dobra. Przed nami pierwsze poważne zadanie. Musimy poszukać wykapów Czarnej Wisełki. A czym są wykapy? Dowiecie się, jak tylko je odnajdziemy. Określenie wycieczka rowerowa jest zdecydowanie za delikatne. Z kolei ekspedycja brzmi no nieco za poważnie. Wyprawa rowerowa. O tak, to jest to. Robimy wyprawę rowerową szlakiem Wisły. Poznamy całą rzekę i wszystko to, co się wokół niej znajduje. Uh! Są wykapy! Tutaj! <laughs> Są, są! No, są nasze wykapunie, kochane. Chodźcie do tatusia. <laughs> Jest. Wysiłek się opłacił. Jesteśmy przy wykapach Czarnej Wisełki. Północno-zachodni zbocze Baraniej Góry, jakieś tysiąc sto siedem metrów nad poziomem morza. Tutaj na bardzo dużym terenie znajdują się właśnie wykapy. Pora wyjaśnić, co to jest. Rzeka nie wytryska tutaj efektownie tę wspaniałą fontanną, ale delikatnie wypływa z ziemi, tworząc małe jeziorka. Z tych jeziorek tworzą się potoczki. Potoczki tworzą wielki potok Czarna Wisełka, który jest głównym potokiem źródłowym Wisły. W tamtą stronę, od północnego zbocza Baraniej Góry, mamy źródło Białej Wisełki, które razem z Czarną tworzy królową naszych polskich rzek Wisłę. Ojejku. Nareszcie. Nadwiślańskie lasy pełne są tajemnic i niezwykłości. Podobno gdzieś tu ukryty jest niezwykły skarb, który, jak głosi legenda, zakopali galicyjscy zbóje. Skarbu, mimo wielu prób, jak dotąd nie odnaleziono, ale na szczęście w tych lasach znajdziemy całą masę innych, wspaniałych, niezwykłych skarbów, które możemy obejrzeć, a nawet dotknąć.
Za chwilę pokażę wam jeden z nich. Zupełnie wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju stylowy zameczek, który nieprzypadkowo jest rezydencją prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.